Hejeczka kochani, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogmasie. Słuchajcie, my niedawno wstałyśmy, Lilunia tutaj zjadła takie pierwsze jakby śniadanko. Ja za chwilę w sumie będę sobie robić ostatni trening, moi drodzy. Ostatni trening, drugi raz wyzwanie robię 30 dni. No i dzisiaj już przyszedł ten dzień, kiedy go zakończę. No i ogólnie jestem mega podekscytowana, więc zaraz się biorę do roboty. Po treningu się wykąpię, zjem na spokojnie wszystko i później się do Was odezwę. A słuchajcie, tutaj Lilly ogląda moje stare vlogmasy te 2 lata temu. Zobaczcie, jaka malutka! No i ogólnie, och, masakra, ale wspomnienia. Fajnie czasami sobie tak zerknąć. Jaka monia, <laughs> jakie odrosty. Masakra. Zrobiłam ostatni trening, jestem mega zmęczona, wszystko mnie boli, wierzcie mi. I idę teraz się wykąpać i będę się tutaj ogarniać pomału, także odzywam się później na pewno. Słuchajcie, jestem taka wściekła. Kupiłam ten szampon na przecenie, bo był w aptece i zaczęłam go stosować. I no, myślałam, że skoro w aptece i on ogólnie tak, no nie jest tani jako szampon, po przecenie też jakiś mega tani nie był. I mówię, dobra, spróbuję. Nie wiem, czy to po prostu kwestia moich włosów, czy nie, ale moje włosy wyglądają tragicznie teraz. W ogóle nie chcą się rozczesać, są sztywne, są jakby spryskane po prostu, nie wiem, lakierem do włosów. No jest masakra po tych, one są tak twarde i ciężko je rozczesać. Pomimo, że używałam odżywki, no i kurczę, powiem wam, że jestem rozczarowana.
Spójrzcie tutaj na moje włosy. Ja próbowałam je rozczesać, ale w ogóle się nie da. Muszę je chyba totalnie wysuszyć. Dobra, pomimo wielu problemów ogarnęłam trochę jakoś te włosy, ale musiałam użyć specjalnego olejku, bo była tragedia z nimi. Jeżeli używacie tego szamponu, to dajcie mi znać, czy u Was też włosy stają się takie dziwne, czy to po prostu jest kwestia moich włosów. Naprawdę pierwszy raz się spotykam z tym, żeby taki szampon, który ma pomagać, jeszcze bardziej szkodzi. Ja teraz będę się zbierać pomału z Lileczką, bo będziemy lecieć do babci i dziadka na obiad. Pokaż się wszystkim.
Tutaj mam czapę.
Masz nową czapkę i rękawiczki pokaż.
No.
<laughs> Jedziemy do moich rodziców i damy im pierniki. No i moi mili, nie obejdzie się bez skrobanka. Także jest co robić. Pychotka.
Tak.
Pokaż, który sos ci najbardziej smakuje.
To.
No frytka, a sos, który ci smakuje, pokaż mamie.
To.
A sos, który najlepszy?
To.
Okej, ketchup.
To.
<laughs> Czy czosnek?
O, spać.
No spadł.
Potem mamciu. O, usiądź.
Kto jest taki śliczny? <laughs>
I chowają ci.
Kochani, ja przyszłam dzisiaj na drugi dzień z wami jeszcze pogadać. Ogólnie jeszcze dzisiaj będzie vlogmas, bo ja wczoraj powiem wam, że nie czułam się jakoś za dobrze. Ale to nic nie szkodzi i tak jestem troszkę do przodu, więc spoko. Przyszłam wam powiedzieć, bo rano się zważyłam i zmierzyłam, jeżeli chodzi o zakończenie mojego 30-dniowego wyzwania. Wydaje mi się, że w pierwszym wyzwaniu były lepsze efekty, jeżeli chodzi o kilogramy, ale mniejsze, jeżeli chodzi o centymetry. Teraz w ciągu po miesiącu tak jakby pracy zeszły mi 4 cm w udzie, 3 w talii i aż 8 w biodrach, więc według mnie to jest dosyć sporo. Szczególnie, że właśnie tutaj w biodrach i no myślę, że w udach jestem najbardziej szeroka. Ale fajnie, że to w ogóle widać jakiś efekt, to znaczy widać, że można zauważyć właśnie zmierząc siebie. A jeżeli chodzi o kilogramy, to 1,5 kilograma w miesiąc, więc to mało, bo w tamtym miesiącu jak robiłam wyzwanie, to zeszło aż 5 kilogramów, ale myślę, że to też dużo ma do tego, że teraz Robią się mięśnie i w ogóle wszystko. Także ja niedługo startuję z kolejnym wyzwaniem. No i zobaczymy. <laughs> Ale Lilly się uderzyła. To znaczy uderzyła, kopnęła. I no zobaczę po miesiącu, czy po prostu będzie znowu schodzić dużo centymetrów, czy nie. <laughs> No zobaczę, ale ogólnie powiem Wam, że się o wiele lepiej czuję, jeżeli chodzi o kondycję fizyczną. No i jestem zadowolona, więc to jest najważniejsze. Będę szła się ogarniać i zbieramy się z Lilly, pójdziemy do Biedronki, bo tak naprawdę nic nie mamy takiego do szamki, więc no, idziemy myć ząbulce i wszystko i ogarniamy się. Później Wam pokażę, co kupiłam. Hej, Lileczko.
Nic. Idziemy.
No, idziemy. <laughs> Idziemy do sklepu, tak?
No.
Okej. Na zakupkach? A tutaj, kochani, szybki haul spożywczy. Kupiłam banany, mandarynki, jak już wspominałam, <laughs> mandarynki trzeba kupić. Tutaj prażynki z reksiem keczupowe, słuchajcie, są przepyszne. Ja smakowałam ich u Natalii pierwszy raz. No i ogólnie dzięki niej posmakowałam, że są super i też dla dzieciaczków są ekstra. Także jak nie jedliście, to ja Wam polecam. Kupiłam tutaj połówkę chlebka, jajka i paluszki serowe. Lili je kocha. Jak wasze dzieciaczki jeszcze nie jadły, to kupcie im w Biedronce, naprawdę warto dać im do posmakowania. One takie są w sumie bezsmakowe, ale dzieciaki je lubią. Mój chrześniak też je uwielbia. Tutaj jogurciki dla Lili, bo je lubi. Tutaj brzoskwiniowy, tutaj truskawkowy, tutaj zwykłe tutti, mleko, bułeczki, pączki. Ja piję te Acti Plus i pierogi. Cześć Golasku, pięknooki. Oglądasz mamy Vlogmasa, tak?
Tak, Masia.
A mama idzie gotować obiadek.
Wodę.
Powiedz, co chcesz na obiadek?
Zupkę.
Zupkę, dobrze. Ja się biorę za obieranie warzywek. Dzisiaj zrobię rosołek, a jutro z rosołku zrobię pomidorówkę, żeby nie jeść ciągle tego samego. Więc mam już fajnie, <laughs> z głowy będę miała na 2 dni. Kochani, słuchajcie, chciałabym Wam powiedzieć, że do 8 grudnia Lilly bierze udział w konkursie na to, żeby być na okładce mojego miasta w gazecie. Więc jeżeli byście chcieli, to proszę, żebyście wysłali na nią SMS-ka. On kosztuje tylko 2,46 i myślę, że jak każdy by wysłał chociaż jednego, to by było bardzo mi miło.
Na razie jesteśmy na trochę oddalonych miejscach, ale myślę, że jak Wam o tym powiem, to może coś się zmieni. I jakbyście mogli to udostępniać, jeżeli wejdziecie na mój profil na Facebooku, to będziecie mogli udostępnić to. No fajnie by było, gdyby ktoś coś dał od siebie. Ja bym bardzo chciała Lilly zobaczyć na okładce, ale bez Waszej pomocy raczej nie dam rady, bo trochę późno się obudziliśmy, bo niektórzy biorą udział w tym konkursie już od października, więc nam zostało parę dni, chociaż moc w Was, dajcie z siebie wszystko. No liczę na Was, wszystkie linki będą niżej w opisie. Postaram się przypiąć go w komentarzu, jeżeli nie zapomnę. No, także no, <laughs> trzymam kciuki, żeby ktoś wysłał. Uwaga, moje dziecko śpi, ma drzemkę teraz, więc ja wykorzystuję ten czas i kończę swój makijaż, bo planuję sobie dziś porobić jakieś zdjęcia, ale zobaczymy, bo jak widzicie, jest już dosyć ciemno, więc zobaczymy, jak to światło wyjdzie przy zdjęciach. Kochani, ja sobie właśnie porobiłam troszkę zdjęć, troszkę nagrałam TikToków, w sumie tylko dwa, tak na szybko, bo Lilly śpi, skończyłam rosołek i za chwilę będę wstawiać na makaron. No i czekam, aż Lilunia wstanie. Jak na razie twardo śpi, ale to dobrze. W sumie i tak będę musiała niedługo ją obudzić, żeby w nocy mi jakoś zasnęła. I później otworzymy kalendarze adwentowe. Pokaż wszystkim, jak dobry rosołek jest.
Makaron.
Makaron. A rosołek to pychotka? Powiedz pychotka.
Kot.
To pokaż wszystkim, jak ładnie jesz.
Siwa. Nie.
Uciekł makaron. Super! <laughs> Spadło?
No.
Dobra, podniesie się.
Ponieś.
No podniosę. O ja! Ja już się tutaj przebrałam w luźniejsze ciuchy, idę tu trochę dom ogarnąć, idę kąpać Lilę i dzisiaj śpimy w salonie, dlatego że po prostu mój materac jest strasznie niewygodny, będziemy musieli za jakiś czas kupić jakiś lepszy. A tutaj jednak łóżko jest dosyć fajne i twarde, na sprężynach, takie naprawdę mega, mega wygodne. Ale wiadomo, że lepiej się śpi na łóżku niż na wersalce, takiej sofie. Ale dzisiaj właśnie postanawiam tutaj się rozłożyć, więc zrobimy fajną bazę i później Wam pokażę. I dzisiaj otwieramy już piąty dzień i piąteczka jest tutaj, tylko o, dobra, nie wiem jak ją otworzyć. Dobra, dajemy radę.
I tutaj będzie kolejny cień. Ostatnio był w takim srebrnym odcieniu, a teraz w takim złotym.
Nie.
I cień prezentuje się tak. Też bardzo taki delikatny. Ja Ciebie też kocham. Tutaj jest piąteczka. I tutaj, wow, jakieś brylanty. O, zobaczmy. Takie świecące, to chyba na paznokcie. Liluś, bo wywalisz. Także fajnie. No i oczywiście najbardziej wyczekiwany dzień, czyli kalendarz znaczy, czyli piąteczka i jest prezencik. A kto to zjadł już?
Wszystkie.
Dobre?
Będzie tak.
No to super. Słuchajcie, właśnie przygotowuję do wysyłki te dwie sukieneczki, bo miałam wystawione je na Vinted po Lilly i powiem wam, że serce mi się kraja, dlatego że uwielbiam te świąteczne sukienki. Gdyby Lilly tylko mogła zostać pomniejszona, to na pewno bym ją wcisnęła jeszcze w nie. No ale niestety, trudno. <laughs> To twoje sukieneczki były, prawda?
Czapka.
A co ty masz na nosku?
Kuku mam ci.
Czekoladkę masz. I słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani, bo powystawiałam troszkę rzeczy dla dzieci, to wbijcie na Vinted, moja nazwa to Mizusia, wszystko podlinkuję, postaram się wam tam niżej. W opisie <laughs> oczywiście. A my na szybkości poszłyśmy do mojej siostry i teraz idziemy do domku z powrotem. A to nasze dzisiejsze posiedzenie, <laughs> nie no, łoże. I pokaż, jak ty skaczesz. Hopa, hopa. Dobra, a teraz obrót. Szubidubi. <laughs> Szubidubi. I do góry ręce. Brawo! No rób brawo. Kochani, ja już się z wami pożegnam w dzisiejszym vlogmasie i zapraszam was koniecznie na następnego, bo w następnym będzie taka troszkę dla was niespodzianka, także bądźcie ze mną. Liluś. I widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!